Zazwyczaj w życiu człowieka koło czterdziestki przychodzi czas podsumowań, refleksji na temat tego, co już osiągnął, czego jeszcze nie, gdzie jest, co ma, czego nie ma. U mnie ten czas przyszedł teraz, w wieku trzydziestu ośmiu lat, niedawno miałem urodziny i myśląc sobie o tym przełomowym momencie urodzin, wypisałem sobie osiem zasad, którymi ja kieruję się w życiu po tych trzydziestu ośmiu latach mojego życia. I nagrywam dla Ciebie to wideo, być może będzie ono inspiracją, może będzie dla Ciebie wskazówką, drogowskazem, a może po prostu skłoni Cię do jakiejś refleksji na temat tego, jakimi zasadami, zasadami Ty się kierujesz w życiu. Druga zasada: zawsze jest właściwy czas, żeby zacząć od początku. Czasem wydaje nam się, że najlepsze lata mamy już za sobą, że pociąg odjechał, że okazja, która kiedyś była do zrobienia biznesu, do pójścia na studia czy do zrealizowania jakiegoś marzenia, bezpowrotnie zniknęła. A wtedy wpadamy w marazm, w apatię, zaczynamy żyć przeszłością, zaczynamy rozpamiętywać to, co było kiedyś, bo wierzymy, że już wszystko to, co dobre, mamy za sobą. To nieprawda. Zawsze jest dobry czas, żeby zacząć od nowa. Ja w swoim życiu wielokrotnie byłem w sytuacji, kiedy dochodziłem do ściany i wydawało mi się, że już nie ma wyjścia, że to już koniec. Ale wtedy za każdym razem przypominałem sobie, że przecież ranek jest mądrzejszy od wieczora. Że przecież każdy kolejny dzień to jest nowa nadzieja, nowa szansa na to, żeby coś ze swoim życiem zrobić. Wtedy potrzebowałem dużo odwagi, tej wewnętrznej odwagi, do tego, żeby zmierzyć się z losem, ale przede wszystkim takiej nadziei, takiej perspektywy, że jeśli ja dzisiaj podejmę jeszcze raz działanie, to być może mi się uda. Ale kiedy nie podejmę tego działania, to na pewno mi się nie uda. Taki prosty rachunek zysków i strat. Jeśli nie podejmę kroku, mam sto procent szans, że się nie uda. Ale jeśli podejmę, to mam pięćdziesiąt procent szans, że wyjdzie i pięćdziesiąt procent szans, że nie wyjdzie. No to przyznasz, że jedna decyzja dająca pięćdziesiąt procent szans na powodzenie, warto ją wykorzystać. Dziś wiem, że siła odnowy człowieka jest nieograniczona, że to jest tylko kwestia twojej decyzji. Kwestia twojej decyzji o tym, że chcesz coś w życiu zrobić inaczej niż do tej pory. To jest kwestia momentu, żeby powiedzieć sobie, okej, idę, zrobię to, stać mnie na to, mogę to zrobić. To jest kwestia zawierzenia sobie, to jest kwestia wreszcie zrobienia kroku do przodu, czyli podjęcia działań. Podjęcia działania, bo każde działanie będzie lepsze od niedziałania. A więc pamiętaj, że niezależnie od tego, w jakim dzisiaj jesteś miejscu, to tylko od ciebie zależy, gdzie będziesz za rok, za dwa, a może za pięć. A nie doceniamy tego, co możemy zrobić w rok i tym bardziej nie doceniamy tego, co możemy zrobić w pięć lat. Często myślimy krótkoterminowo. Dzisiaj nam się świat zawalił na głowę i myślimy, że nie ma z tego wyjścia. Ale pamiętaj, że konsekwentne działanie przez miesiąc albo rok, a tym bardziej pięć lat, może sprawić, że staniesz się zupełnie innym człowiekiem i będziesz w zupełnie innym miejscu.